Ta historia wydarzyła się 4 lata temu podczas cichej letniej nocy. Bardzo wczesnym rankiem obudził mnie strzał. Zerwałem się z łóżka, ale wokół mnie znowu była tylko cisza. Przez chwilę zastanawiałem się, czy może mi się to tylko przyśniło, jednak te strzały były zbyt realne, aby być tylko częścią mojego snu. Wtedy zobaczyłem mężczyznę, który stał nieruchomo za moim oknem, celując we mnie z pistoletu. Zacząłem krzyczeć tak głośno, że prawie zdarłem sobie gardło. Nagle do mojego pokoju wbiegł mój tata, a ja od razu wskazałem na okno. Tata podszedł i zaczął przez nie wyglądać, ale nikogo już tam nie było. Zaraz po tym wezwaliśmy policję, a kilka minut później była już na miejscu. Policjanci odkryli, że wystrzelony pocisk utknął w drzewie za moim oknem. Obok wbitej w drzewo kuli wisiała kartka. Był to rysunek przedstawiający mnie śpiącego w łóżku i napis You. Policja od razu zaczęła szukać tego mężczyzny, jednak kilka dni później, wczesnym rankiem znowu usłyszałem strzał. Byłem przestraszony, spadłem z łóżka i znowu zacząłem krzyczeć. Moje okno było wybite, a wiatr wdzierający się do środka wydawał przerażający świst. Mój tata wbiegł do pokoju i raz jeszcze wezwaliśmy policję. Niestety mężczyzny ponownie nie udało się złapać. Tym razem funkcjonariusze znaleźli kulę w ścianie obok mojego łóżka. Natomiast przy wybitym oknie wisiała kolejna notatka z rysunkiem mężczyzny stojącego nade mną oraz napisem Will. Od tamtej nocy nie spałem już w moim pokoju, a w pokoju gościnnym. Kilka dni później usłyszałem dźwięk uderzania w dopiero co wymienione okno w moim pokoju. Tata natychmiast wezwał policję. Ci po przybyciu nie znaleźli żadnych śladów wystrzału ani kuli, natomiast przy oknie znowu wisiała kartka, tym razem z napisem B. Rysunek przedstawiał mężczyznę celującego do mnie z broni. Policja próbowała znaleźć jakiekolwiek poszlaki, które mogłyby pomóc dowiedzieć się, kim był ten mężczyzna. Według nich robił sobie po prostu żarty i w rzeczywistości nie próbował mnie skrzywdzić. Zapytali, czy znam kogokolwiek, kto mógłby zrobić tego typu żart, ale powiedziałem, że nie znam nikogo takiego, bo przez całe życie byłem dobrym człowiekiem. Policjant powiedział mi, że jeśli ułożę pozostawione na miejscu rysunki w kolejności, to wyjdzie z nich zdanie you will be, czyli ty będziesz. Powiedział też, że brakuje ostatniego słowa i ostrzegł, że istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że ten mężczyzna przyjdzie tu ponownie. Po tych słowach przeszły mnie ciarki po całym ciele. Dodał, że zrobią wszystko, żeby aresztować tego mężczyznę, a to może być ich ostatnia szansa. Policja postanowiła przeprowadzić obserwację mojego domu. W moim łóżku umieścili też manekina z peruką, a ja spałem wtedy w innym pokoju. Kilka dni później obudziłem się wcześnie rano, słysząc znajomy już dźwięk wystrzału. Tym razem strzałów padło o wiele więcej, słyszałem nawet czyjeś krzyki. Przeraziłem się i siedziałem w łóżku, czekając, aż w końcu wszystko ucichnie.
Po chwili do drzwi wejściowych zapukała policja. Wyszedłem na zewnątrz i zobaczyłem kilka radiowozów. Zobaczyłem też mężczyznę, który mógł być moim potencjalnym prześladowcą. Leżał zakrwawiony na ziemi. Okazało się, że policja próbowała go aresztować, ale kiedy zaczął w nich strzelać, oni też musieli odpowiedzieć ogniem. Widziałem jego twarz. Nigdy wcześniej ani ja, ani moja rodzina nie spotkała tego mężczyzny. W jego dłoni znajdowała się ostatnia notatka z rysunkiem i napisem SHOT. Rysunek przedstawiał mnie leżącego w łóżku z czerwoną plamą na głowie, natomiast manekin, który leżał w moim łóżku, był postrzelony w klatkę piersiową. Kiedy to zobaczyłem, padłem na podłogę i wpatrywałem się w niego przez długi czas. Z wyników śledztwa wynikało, że mężczyzna, który próbował mnie zabić, nie był karany i był w miarę normalnym człowiekiem. Zadawałem więc sobie tylko jedno pytanie. Dlaczego chciał mnie zabić i kim on w ogóle był? Mimo upływu czasu ta tajemnica nigdy nie została rozwiązana.